W programie „Jaka to melodia?” Widzowie i ekipa serialu „Profilerka” będą świadkiem nietypowych scen. Dojdzie bowiem do aresztowania Roberta Janowskiego. Mamy zdjęcia z gwiazdą T V P w kajdankach i rzuconą na pulpit. Zobacz zdjęcia. Robert Janowski w „Jaka to melodia?” W ostatnim czasie przez Telewizję Polską przeszło tornado, po którym już nic nie było takie samo. Część znanych twarzy odeszła, część zwolniono, a jeszcze inne ponownie zatrudniono. Jedną z takich osób jest Robert Janowski, który po odejściu z „Twoja twarz brzmi znajomo” powrócił do programu „Jaka to melodia?”, formatu, którego był twarzą przez przeszło dwadzieścia lat, do dwa tysiące osiemnastego roku. Aresztowanie Roberta Janowskiego w „Jaka to melodia?” Obecnie Telewizja Polska i jej biuro prasowe dokładają wszelkich starań, by nikomu nie umknęło, co T V P szykuje dla swoich widzów. Jedną z nowości jest Profilerka, nowy serial z Michałem Czerneckim i Wiktorią Gorodeckają w rolach głównych. Jak to też zwykle bywa w przypadku gwiazd T V P, pojawili się oni w innym programie publicznego nadawcy. Konkretnie, w show Janowskiego „Jaka to melodia?” Gośćmi Janowskiego był Michał Czernecki, Wiktoria Gorodeckaja, Tomasz Taranta oraz technik kryminalistyki Jacek Reda. Doszło tam jednak do nietypowych scen, które widzowie zobaczą na własne oczy w odcinku emitowanym pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. O godzina osiemnastej czterdzieści na T V P jeden. Mowa bowiem o aresztowaniu Roberta Janowskiego.